Cześć, witajcie. Witam Was w kolejnym odcinku z World of Warships i kolejny odcinek, w którym to bohaterem będzie okręt japoński dziewiątego poziomu, krążownik Ibuki. Jak nagrywam ten materiał, to jestem już na końcowym etapie ekspienia tego okrętu, tego krążownika. Brakuje mi tam raptem, nie wiem, może około dziesięć tysięcy expa do dychy. No i też podczas ekspienia, podczas zdejmowania gwiazdek wpadła mi kolejna bitewka, którą chciałem uwiecznić na kanale. To jest właśnie ta. Zapewne zwróciliście uwagę, że mam już tutaj sondę hydroakustyczną zamontowaną, a nie dodatkowo, dodatkowy ogień przeciwlotniczy. Dlaczego? Dlatego, że y, dzięki radom starszych i mądrzejszych, jeśli chodzi o World of Warships, zarówno u mnie na streamach, jak i też chyba u Flamu na kanale, mm, zwrócił na to uwagę, że obecnie wzmocniony ogień przeciwlotniczy jest trochę bezużyteczny, w, jeśli chodzi o to, jak obecnie jest w ogóle broń przeciwlotnicza skonstruowana, to nie daje to aż tyle, co dawało to kiedyś i lepiej tak naprawdę będzie wziąć coś innego niż ten wzmocniony ogień przeciwlotniczy. Tutaj jest to sonda hydroakustyczna, która jak najbardziej się przydaje. Kiedy się przydaje? No przydaje się po pierwsze, żeby ostrzegać nas przed nadchodzącymi torpedami. Przydaje się też czasami, jeżeli chcemy jakiegoś delikwenta wyświecić w dymie, jeżeli to jest na przykład jakaś deska i potem, po tym jak ją złapiemy w tym dymie, oczywiście wykorzystać sporą ilość dział i pocisków odłamkowo burzących. Puszczam na razie pierwsze torpedy gdzieś tam sobie, żeby szły, może ktoś się napatoczy. Oczywiście rzadko kiedy ktoś na samym początku w nie wpływa, ale i tak no jest to dopiero start bitwy, przeładowały się, więc staram się zrobić z nich jakiś użytek. No i płynę sobie dalej. Losowanie na dziewiątki, na ósemki i, i chyba to wszystko. Nie widzimy tu ani dych, ani siódemek. Sporo pancerników, nawet taki ciekawy matchmaking, bo sporo pancerników, sporo krążków, dwie deski. Nie ma na szczęście lotniskowca. A, i to jest właśnie też jedna z cech, o której warto wspomnieć, dlaczego ogień przeciw, wzmocniona broń przeciwlotnicza, no, dlaczego warto ją podmienić? Właśnie dlatego, że no nie, mimo wszystko na tych wysokich tierach nie w każdej bitwie jest lotniskowiec, a co za tym idzie, nasz, ten, ten konsumabl się po prostu nie będzie przydawał, bo o ile na tierach niskich, tam około piątego, to tych lotniskowców jest bardzo dużo. Jestem przerażony po prostu, ile lotnisk jest na tych tierach czwartych.
Gdzieś tam ekspiąc sobie radzieckie pancerniki, no zdarzają się po trzy lotniskowce na bitwę. Zresztą sam mam jeszcze lotniskowca brytyjskiego na czwartym tierze, którego powoli kończę. Ostatnio jak sobie nim zagrałem, oj, pierwszy raz od dawna, no to oczywiście po trzy lotnie na stronę, ale nie o lotniach teraz mowa. Spotkałem tu Ibukiego, a za nim Iowę i już powiem szczerze, że byłem przerażony, że zaraz wyparuję, bo poszedłem bardzo, bardzo ostro, co niestety na Ibukim wielokrotnie kończyło się u mnie szybkim zgonem. Teraz robię tutaj, zakręcam i udało mi się właśnie, to była ważna sprawa, że przeładowałem się na pociski przeciwpancerne. Ibuki wrogi pokazał burtę i skończył błyskawicznie. Niestety, to jest minus tego okrętu. To, co teraz zauważyliście, co ja zrobiłem z przeciwnikiem, ze mną działo się również wielokrotnie. Oczywiście nie pokazuję wam takich bitew, no bo to nie ma sensu, szkoda waszego czasu, ale musicie mega, mega uważać. Ile razy ja zszedłem praktycznie za fulla albo za wszystkie hapsy, jakie mi zostały, tylko dlatego, że w nieodpowiednim momencie zacząłem się odkręcać, zacząłem robić zwrot i poszła salwa, dziękuję, do widzenia. Zresztą nawet dzisiaj, jak nagrywam wam ten materiał, to przed nagrywaniem ileś tam czasu wcześniej sobie zdejmowałem gwiazdkę właśnie z Ibukiego. Zrobiłem pięćdziesiąt siedem tysięcy uszkodzeń. O, proszę bardzo, teraz zobaczcie, jak ładnie idą torpedy na tą Iowę. Raz, dwa, trzy i od razu pięknie, dużo więcej uszkodzeń. Mamy teraz sześćdziesiąt siedem i sześćdziesiąt siedem, prawie osiem tysięcy i kolejne tutaj strzały idą w Iowę, on zaraz powinien paść. Ale wracając do tematu, nabiłem sobie pięćdziesiąt chyba siedem tysięcy uszkodzeń, mówię, kurde, fajnie bitwa się roz-, fajnie bitwa się zaczęła, już tutaj mam uszkodzenia, sobie postrzelam. Yy, I była sytuacja, że szły torpedy w moją stronę, nie miałem włączonej sondy, zagapiłem się i zacząłem odwracać w stronę tych torped. Więc no, zacząłem robić zwrot, złapałem jedną torpedę i w tym momencie zza wyspy wypłynął sobie Grosser Kurfürst, a ja byłem do niego bokiem i za chwilę już mnie nie było. No więc często, często się zdarza niestety na Ibukim zejść na salwę. To jest trochę podobne są sytuacje, tak samo jak grałem Donskojem, którym też ogólnie mi się grało yy, przyjemnie, ale złe ustawienie, nieraz zły ruch. No, i garaż, no właściwie i port, tak, no. I więc trzeba, trzeba mocno uważać. A ja jeszcze mam tendencję do pływania zbyt agresywnie tym okrętem, tendencję do prób-, próby korzystania z torped, które są bardziej na rufie, gdzie ten, znaczy ten kąt zrzutu tych torped jest słaby i też mocno się ryzykuje. No ale tak jak mówię, w tej grze jakoś aż takiego nie zwracam uwagi jakoś tam na staty. Staram się grać najlepiej jak umiem, a czasami po prostu staram się grać tak, żeby mieć jak największą frajdę, jeżeli to jest duże ryzyko, bywa.
Tutaj mam sześćdziesiąt, prawie osiem tysięcy uszkodzeń zrobionych, ale na razie jest yy, pusto, nic się nie dzieje. Udało się tam poobijać na początku. Przede wszystkim no to, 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 to zgaszenie Ibukiego było bardzo, bardzo ważne. Ważne też dla expa, które uda się osiągnąć w tej bitwie. No ale z racji takiej, że ja tam byłem już tylko z Sinopem, nie ma nas tu zbyt dużo, więc spadam stąd. Puściłem jeszcze tylko torpedy i jednak stwierdzam, że wypadałoby zmienić miejsce akcji. Troszkę zdziwiony jestem, że cały czas nikt z naszych okrętów nie chce wpłynąć do K P D, nie chce podjąć walki. Mam tutaj spota, więc obstawiam, że prawdopodobnie to w, ty-, w tym kapie gdzieś jest deska. Yy, puszczam samoloty. Dlaczego puszczam samoloty? Dlatego, że z sondy jeszcze korzystać nie mogę, a czasami taki samolot latający wam nad głową jest w stanie, jest w stanie wam nieraz coś pomóc spotnąć. I tak z tych samolotów bym nie korzystał normalnie, bo nie mam tutaj, nie muszą te samoloty walczyć z samolotami z lotniskowców, bo go po prostu nie ma. Idą teraz torpedy, na szczęście w odpowiednim momencie zacząłem robić, robić tutaj manewr, więc są one mi niestraszne. Oczywiście Jean Bart, gdyby we mnie puścił teraz salwę, to mogłoby się to skończyć tragicznie, no ale musiałem się odkręcić. No i mam za sobą Azumę. Azumę chyba, Azumę mam chyba w porcie, chociaż za bardzo to nią nie grałem. Jeżeli ktoś z Was ma Azumę, to napiszcie mi coś o tym okręcie. Czy go lubicie, czy go nie lubicie, jakie są według Was zalety tego okrętu, jak nim grać. Może skuszę się w, za jakiś czas wyciągnąć go z portu i zobaczyć, czy uda mi się coś ciekawego ugrać, a może też le-, lepiej go nie ruszać. Piszcie proszę, co o tym sądzicie. Ja tutaj robię kolejne uszkodzenia, siedemdziesiąt sześć tysięcy i idzie w górę, bo jest zarzucony pożar. Przyjąłem, to było, to też było ryzykowne, przyjąłem tutaj, na, przyjąłem tutaj strzał, mogło się to skończyć dużo, dużo gorzej. Na szczęście aż takiej tragedii nie było. I kolejne strzały tam właśnie w stronę Azumy. Obracam się. Do tego oczywiście pokazując burtę do Jean Barta zawsze musicie mieć świadomość tego, że ten francuski pancernik ma przecież przyspieszacz ładowania, na, gdzie w krótkim okresie jest w stanie wystrzelić do Was kilka razy i wtedy jak jesteście burtą do niego, no to <laughs> powodzenia. Podobno następcą japońskim gra się o wiele lepiej, dziesiątką niż dziewiątką. Wśród wielu osób yy, słyszałem opinię, że Ibuki to jest po prostu krab, złom i w ogóle, a ja aż tak nie uważam, żeby to był złom. No, ma swój specyficzny styl grania. Nie mam też za dużego porównania do innych okrętów, ale nie ma tak, że strasznie się nim męczę. No, są, owszem, wnerwia mnie nieraz, jak zejdę na salwę, ale w większości to jest moja wina i mojego stylu gry, albo braku myślenia czasami. Yy, Natomiast wydaje mi się, że są okręty, które bardziej mnie denerwują, jeśli chodzi o ekspienie. Ibuki jest ok. Zobaczymy, jak będzie z kolejnymi okrętami, z kolejnymi liniami, które gdzieś tam bym jeszcze chciał skończyć. Azumę udaje się teraz podpalić. Na szczęście jeszcze tutaj Musashi go kończy, więc mam tutaj spokój. Remis, jeśli chodzi o okręty. Niestety nie mamy deski, a oni deskę mają, ale mam teraz odpaloną sondę hydroakustyczną, więc torpedy nie powinny mnie zaskoczyć. Iowa płynie bokiem, będę próbował ją podpalić, ale oczywiście też idę do niej dziobem, nie chcę tu pokazywać kątów. Jutland na prawo, widzimy, że on tam gdzieś się, gdzieś się znajduje właśnie na linii pięć sześć, więc mam nadzieję, że ktoś tam się tym Jutlandem zajmie. Ja idę tutaj cały czas w ten dym. Dlaczego? Dlatego, że zapewne zwróciliście uwagę, że kap się nie zwiększa. To znaczy, że ten okręt siedzi w tym dymie albo jest tutaj w kapie. Nie wiem po co, albo jest gdzieś tu niedaleko, tak? Dobra, dym się, dym się skończył, tu mnie trochę to oszukało. Myślałem, że jednak w tym dymie będzie, ale zwiał. Więc jest tu gdzieś druga deska, która z tego dymu musiała wypłynąć. Więc teraz w końcu ja i okręt, który jest za mną, tego kapa przejmujemy. Za przejmowanie oczywiście kapów jest zawsze ładny exp, bo wiadomo, lepiej przejąć ten kap samemu, wtedy tego expa jest jeszcze więcej. Iowa teraz mi tutaj przyspiesza, więc to moje celowanie w nią nie jest zbyt dobre. Zwalniam, żeby z tego kapa nie wypłynąć. Próbuję zarzucić pożar. Jest Kagero, to właśnie ten okręt był w kapie. No i dobra, odpuszczam Iolę. Jest tutaj Jean Bart. Idą torpedy, wystrzelił torpedy. Teraz Mogami, tak? To Mogami jest, więc tutaj dobrze, że ja tymi torpedami nie dostałem w burtę. To jest ryzykowne właśnie. Ja też nieraz takie ruchy podejmuję, strzelając z krążownika i można się wpierdzielić torpedami w sojusznika. No cóż, bywa. No, na szczęście, na szczęście oczywiście tam ten pancernik padł, za chwilę padł drugi. No i tu już mamy w niedalekim dystansie dwa niszczyciele. Trochę szkoda, że no nie mam ani radaru oczywiście, a jest na cooldownie sonda, ale musiałem ją wykorzystać jak będąc w kapie, bo bałem się właśnie dostania torpedami, a przede wszystkim myślałem, że ten okręt jest w dymie cały czas, więc no tutaj trzeba będzie po prostu skrócić na tyle blisko, żeby te deski były na ciągłym spocie. Mam, udaje się to zrobić na Kagero, jest w odległości pięciu kilometrów, więc od razu walę w niego ile tylko mogę. Ibuki ze względu na sporą ilość dział, na mocne te burzaczki, no, potrafi sobie ładnie radzić z niszczycielami. Jeżeli jeszcze właśnie macie tą sondę odpaloną, to też nie powinny was zaszkodzi, wam zaszkodzić za bardzo torpedy. Kagero ma teraz poważny problem. Pali się. Oczywiście odpływa cały czas ode mnie.
Muszę mieć też świadomość, że gdzieś tam, że gdzieś tam jest Jutland. Nie pokazywał, nie prezentował Kagero burty, więc nie mógł zrzucać torped. I w końcu pada, udaje się go wykończyć. Wychodzimy na prowadzenie. Jeśli chodzi o punkty, mamy, przewa- mamy przewagę w okrętach, w kapach jest porówno. I teraz zaczynamy powoli wpływać do kapa C, żeby przejąć kolejny punkt i warto byłoby zacząć zamykać przeciwników. Widzimy Georgię. Georgia już jest w moim zasięgu dział. Ja oczywiście teraz jestem na spocie. Jutland dostał spota. Odpalam sondę. Zobaczcie, za trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt siedem bardzo ładnie teraz złapał. W tym momencie oczywiście on się schowa w kapie. Ja troszkę bałem się tego, że zaraz któryś z tych okrętów przede mną weźmie mnie na cel. Na szczęście mnie ignorują i to jest najlepsza sprawa, kiedy właśnie nikt się na was nie patrzy, nikt na was nie skupia. Jutland oczywiście rzucił, tutaj puścił torpedy. Ja też cały czas skracam do tego dymu. Oczywiście brytyjskie dymy trwają krótko, deski brytyjskie mogą często z nich korzystać. Nie przejmowałem teraz kapa. Dlaczego? Skupiłem się przede wszystkim na tym, żeby wyłączyć tego niszczyciela. Wiedziałem, że jeżeli go zdejmiemy, to już będzie duży plus. Niestety, no, ten strzał jakiś był taki beznadziejny i zamiast mieć fraga, to nie wiem, co ja tam zrobiłem. Nie udało się. Yy, Bywa, no niestety nie zawsze można, nie zawsze można tego fraga zdjąć. Zrobiło to, zrobiło to Mogami. Teraz strzelam w stronę Georgii, chcąc ją oczywiście trafić i podpalić, licząc na to, ale zawracam okrętem. Udaje się wsadzić pożar, o to mi chodziło, i zawracam okrętem, żeby wpłynąć właśnie do kapa, przejąć kapa C, zabezpieczyć go, przez co oczywiście zyskam znowu więcej expa oraz więcej yy, będziemy nabijali punktów. Gość bez plecaka z klanu Mirko. Kojarzę Mirko oczywiście z Wota, więc no tutaj obstawiam, że, że po prostu osoby grające w okrętach też sobie założyły ten, ten klan, więc pozdrawiam tutaj klan Mirko. Nie wiem, czy ta... Myślałem, że tą Georgię wywaliło na początku, ale za chwilę patrzę, że on odpalił, odpalił gaz i, i, i ucieka. Więc no trochę tam sobie tego damage'a na nim pofarmiłem, jednocześnie też na mnie nie patrzył, więc w spokoju przejmowałem bazę. Cyk, baza przejęta, trzy kapy, trzy kapy nasze, osiemset punktów ponad, no i Georgia już jest osamotniona, oczywiście poza moim zasięgiem, daleko. Jest to szybki pancernik, ja go nie mam, ale tak jak jeszcze go nie mam, bo zbieram węgiel na niego, ale tak jak patrzę, jak walczę przeciwko niemu, no to ten pancernik potrafi się rozpędzić naprawdę całkiem konkretnie, więc pogoń, pogoń tym moim okrętem, który raczej nie jest jakimś demonem prędkości, jeśli chodzi o WoWsa, jeśli chodzi o krążowniki, będzie trudna, więc ja już sobie tutaj raczej nie robiłem nadziei, że coś postrzelam. Na szczęście no tutaj ta Georgia troszkę Odbija tak w moją stronę, że jeszcze będę coś próbował strzelić. Yugumo puścił całą tam wiązankę torped w stronę tej Georgii. No i zobaczymy, czy jeszcze coś się uda trafić. Oczywiście będę próbował. Jeszcze troszkę mamy czasu do wbicia tysiąca punktów. cztery minuty do końca bitwy, więc jest szansa, żeby jeszcze tą Georgię... O, ale teraz troszkę zebrał. Udaje się ten, ale udaje się coś tam jeszcze w nią trafić, ale torpedy za chwilę zrobią swoje. Tak jest, wygrywamy. Zobaczmy wyniki. A screeny końcowe wyglądają następująco. W bitwie tej przekroczyłem troszkę sto dwadzieścia dziewięć tysięcy uszkodzeń. Nie jest jakiś może wynik wybitny. Trzy trafienia torpedami, jeden frag, siedem pożarów, dwa zalania, trzy cytadele, dwa razy pomoc w zajęciu, ale ten cały wynik dał mi dwa tysiące czterysta czterdzieści trzy punkty bazowego expa, co jest naprawdę jak na mnie wynikiem, który bardzo mnie cieszy, więc stwierdziłem, że warto będzie tę bitwę na kanał wrzucić. Topowy wynik, ładna tutaj też bitwa tego Mogami, który tam koło mnie pływał. Musashi, Musashi również i zresztą kilku okrętów. Zobaczcie natomiast w przeciwnej drużynie, jak dobrze na tle całej drużyny musiał zagrać ten gracz. Półtora tysiąca expa bazowego na porażce i ogromna przepaść nad resztą swoich drużynowych. Jeśli chodzi o uszkodzenia, to najbardziej tutaj w oczy rzuca się sześćdziesiąt tysięcy zrobione Iowa dostała, na Ibukim osiemnaście i pół tysiąca. Na czysto zarobione niecałe dwieście tysięcy kredytów, expa wpadło osiem tysięcy sto osiemdziesiąt trzy, dwa tysiące sto pięćdziesiąt trzy free expa wyciągnięte z tej bitwy i punktów doświadczenia dowódcy wpadło czternaście tysięcy sześćset trzydzieści cztery. Moi drodzy, dziękuję Wam ślicznie za e, oglądanie kolejnego materiału z World of Warships. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie koniecznie o zostawieniu łapki w górę oraz o aktywności pod materiałem. Piszcie proszę, co sądzicie o Azumie, jeżeli macie ją w porcie. Ja na dzisiaj się z Wami żegnam. Życzę Wam wszystkim miłego dzionka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!